Dodatkowym urządzeniem zwiększającym skuteczność grzewczą nagrzewnic i pieców spalinowych jest ekonomizer, który służy do odzysku temperatury ze spalin. Występuje on w dwóch typach: 6,5 i 12,7 kW. Modele te różnią się wydajnością zastosowanego wentylatora. Większy jest w stanie wydmuchać 450 m3 ciepłego powietrza w ciągu godziny, mniejszy 270 m3. Urządzenie należy zamontować bezpośrednio w pionie kominowym w taki sposób, aby umożliwić demontaż w celu konserwacji. Średnica komina nie może być większa niż 150 mm, a temperatura spalin w kominie nie może być niższa niż 280 stopni Celsjusza. Przepływające przez ekonomizer spaliny ogrzewają wbudowany wymiennik rurowy, który bezpiecznie oddziela je od ogrzewanego powietrza, przekazując jedynie ciepło. Umieszczony na obudowie wentylator przedmuchuje czyste powietrze przez układ wymiennika, który je ogrzewa, a następnie wyrzuca je dwoma kroćcami umieszczonymi po bokach ekonomizera. W ten sposób można odzyskać od 15 do 25% dodatkowej energii cieplnej.